Dzień dobry, Grzegorz Stępień, Studio KK24.pl. Dzisiaj jest z nami Brygida Kolenda-Łabuś, przewodnicząca Związku Międzygminnego Czysty Region. Dzień dobry, Pani Przewodnicząca.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani Przewodnicząca,
W ten pochmurny, mokry dzień.
Styczniowy poranek.
Zima taka.
Taka zima w tym roku rzeczywiście. Temat podwyżek to jest chyba ten temat, który zdominował trochę właśnie ten styczeń w Czystym Regionie. Podwyżki weszły od nowego roku. Proszę przypomnieć, jakie stawki obowiązywały dotychczas, no i jak to wygląda obecnie?
Wtedy, kiedy zaczęliśmy pracę nad podwyżkami stawek, a była to połowa roku ubiegłego, my sądziliśmy, że odbiór będzie zupełnie inny, że będziemy musieli dramatycznie bronić zasadności takich podwyżek. Dzisiaj jesteśmy obiektem zazdrości bardzo wielu gmin, nie tylko ościennych, ale w całej Polsce, bo jak się okazało, udało nam się obronić tej tezy podstawowej, którą sobie postawiliśmy na samym początku, że stawka opłaty musi być wynikiem wyliczeń ekonomicznych, nie może być stawką polityczną, czyli dajemy tyle, bo tyle możemy, tylko ustalamy tyle, bo tyle trzeba.
Żeby działalność związku zamykała się na zero, bilansowała się, tak?
Żeby zamknąć, tak, na zero. I to udało nam się obronić, między innymi z tego powodu, że zrobiliśmy to dość wcześnie. Podjęliśmy uchwałę, jak dobrze pamiętam, 26 września, czyli z dużym wyprzedzeniem. Mieliśmy czas i na to,
Policzyć się.
żeby policzyć się, to my przed tym 26 września się policzyliśmy i to dosyć długo to robiliśmy, bo oparliśmy nasze wyliczenia na faktycznych kosztach, na wszystkich znanych czynnikach, jakie będą miały, cenotwórczych, jakie będą miały zastosowanie w tym roku, ale także na wolumenach, bo tutaj na prognozach obrotów wolumenów odpadów i przyjętych, i sprzedanych można jakby trochę manipulować.
Mhm.
Myśmy to bardzo precyzyjnie wyliczyli, biorąc pod uwagę 3 poprzednie lata i ustalając tendencje. I bardzo skrupulatnie wszystkie pozycje, wszystkie kubły, jakie są na terenie naszego związku, policzyliśmy. Dlatego to długo trwało. Kupiliśmy taki formularz ekonomicznej analizy do tego typu działań i wyliczyliśmy do grosza. I dokładnie to było 19,47. Przekonaliśmy zgromadzenie, żeby o te 3 grosze to zaokrąglić. I mamy tyle pieniędzy, ile nam potrzeba w tym roku. Mam nadzieję, że nic nadzwyczajnego, co nie było przewidziane pół roku temu, się nie wydarzy.
A przy tym staramy się bardzo oszczędnie gospodarować tymi pieniędzmi, żeby to wystarczyło co najmniej, podkreślam, co najmniej do końca tego roku.
Czyli 19,40
19,50 jest od 1 stycznia za odpady segregowane.
za odpady posegregowane. Mhm.
Ja tylko przypomnę, że 6 września weszła w życie nowa ustawa o odpadach, która już nie pozwala na gromadzenie odpadów w sposób nieselektywny. My mamy obowiązek w ciągu 12 miesięcy od tej daty dostosować nasz regulamin, który jest prawem miejscowym, do tej ustawy. I tam już nie możemy dopuścić możliwości niesegregacji, bo dzisiaj jeszcze mieszkaniec ma prawo zdeklarować, że nie będzie segregował.
Mhm.
Już po wejściu w życie nowego regulaminu tego zrobić nie może, bo byłoby to niezgodne z ustawą. I ustawa ustala, w jaki sposób to się kontroluje, czy jest segregacja, czy nie, i pozwala ustalić gminie, no w naszym przypadku zgromadzeniu tych gmin, które są członkami, opłatę sankcyjną. I ona będzie od 2 do 4 razy 19,50. No to już będzie tak wysoka opłata, która może...
Nie opłaca się nie segregować absolutnie.
Nie, ale ja muszę powiedzieć, że my, zwłaszcza w Kędzierzynie, bo ja tu przygotowałam sobie dane z Kędzierzyna, my mamy w całej Polsce taką tendencję, u nas także, że spada nam liczba mieszkańców, czyli liczba producentów odpadów spada, a ilość odpadów wzrasta. Czyli na tego jednego zdeklarowanego mówię, bo składa się deklaracja, to jest danina publiczna, czyli tak jak podatek.
Podatek, tak.
Na tego jednego zdeklarowanego rośnie ilość odpadów mniej więcej, tak jak tu policzyliśmy sobie od 2016 roku, około 40 kg rocznie na jednego mieszkańca przyrasta odpadów.
Konsumpcja rośnie w takim razie, może to być tego wyraz.
No tak, no i dobrze. No jest też, mamy problem wszyscy w kraju, mamy problem z wielkimi gabarytami. Są takie miasta, które wielkich gabarytów już nie odbierają i takie miasta jak Opole, które nie odbierają już żadnych odpadów.
No właśnie, kryzysy śmieciowe, można tak powiedzieć, zarówno w Opolu, jak i u sąsiada z drugiej strony w województwie śląskim, w Gliwicach. Tam te stawki rzeczywiście są dużo wyższe niż jeszcze kilka miesięcy temu zakładano, a tak naprawdę właściwie nie wiadomo, jakie będą, ponieważ trwają spory pomiędzy gminami a firmami, które zajmują się odbiorem śmieci. Nam taka sytuacja nie grozi, ta opłata została ustalona, tak jak pani powiedziała, już w połowie zeszłego roku. Sytuacja jest stabilna, ta przyszłość jest pewna, że będziemy tyle płacić w tym roku za odbiór naszych odpadów.
Tak. Tak, ta przyszłość jest pewna nie tylko dlatego, że to bardzo skrupulatnie, bez emocji policzyliśmy, bo ci wszyscy, którzy dzisiaj są pod ścianą, w to wszystko jeszcze mają zaangażowane emocje. My nie mieliśmy, spokojnie to wszystko liczyliśmy, mogliśmy to 5 razy sprawdzić, żeby nie popełnić jakiegoś Niewybaczalnego błędu. Natomiast z tego powodu my jesteśmy w lepszej, komfortowej sytuacji, chociaż powiem za chwilę o czymś, co jest w naszym przypadku no, jakimś naszym zmartwieniem, ponieważ my mamy cały system w jednym ręku. I to jest coś, co nam zazdroszczą nawet takie sławy jak ekspert w Polsce, moim zdaniem number one, jeżeli chodzi o śmieci, pan doktor Kiełbus, że Kędzierzyn jest takim przykładem po prostu wzorcowym.
Tutaj wyjaśnijmy cały system w jednym ręku, czyli firma, która odbiera odpady z naszych domów.
Mamy całą administrację pod postacią biuro związku.
Mhm. Tak.
Czyli tam mamy deklarację, mamy egzekucję, mamy badanie szczelności tego systemu, wszystko jest tam. I ten związek ma swoją własną spółkę, dzisiaj już tylko jedną, jeszcze do połowy ubiegłego roku, bo 1 czerwca nastąpiło połączenie, dwie spółki, jedną transportową, dawne usługi komunalne i druga instalacja, dawne składowisko.
Dawne usługi komunalne. Mhm.
I to jest dzisiaj jedna spółka, której jedynym właścicielem jest związek. I w związku z tym, że kilka lat temu, z 5 lat temu, nie pamiętam dokładnie daty, prawo zamówień publicznych wprowadziło instytucję in-house'u, czyli możliwość bezprzetargowego powierzenia wykonania zadań swojej własnej spółce, jeżeli ta ilość sprzedaży, czyli przychodów ze sprzedaży jest co najmniej 90%. I my z tego korzystamy i w związku z tym nie dopuszczamy, żeby nasza spółka jakieś nieusprawiedliwione marże sobie naliczała, a już nie daj Bóg zyski. Więc to wszystko musi zadziałać jak jeden system i tylko dlatego jesteśmy obiektem pożądania wielu gmin, które powiem, że drzwi się nam nie zamykają, zwłaszcza z tych gmin, gdzie gmina sobie policzyła. Ja nie będę mówiła, której to dotyczy gminy, ale w tym tygodniu był burmistrz u mnie takiej gminy, gdzie już jest stawka 24,50, a jeszcze w sposób moim zdaniem i nie tylko moim, wielu RIO w kraju dopłacają z budżetu po 9,70 co miesiąc, czyli właściwie powinno 35 zł kosztować śmieci u nich.
Mhm.
I oni przychodzą i na kolanach nas błagają, żeby ich przyjąć.
Czyli ta formuła związkowa też tutaj ma znaczenie, bo ja wiem, że ta formuła miała różne okresy.
I takich gmin jest wiele.
Kiedy związek powstał, rzeczywiście tych samorządów było bardzo dużo. Potem mieliśmy taki okres pewnego kryzysu w czystym regionie, kiedy gminy się wycofywały, twierdząc, że samodzielna gospodarka będzie jednak dla nich lepsza.
4 gminy wyszły.
Teraz mamy do czynienia z taką tendencją odwrotną, że gminy znowu chcą wchodzić w te sojusze z innymi samorządami, aby razem gospodarować śmieciami.
Gminy, wśród tych gmin, które nas no jakby próbują przekonać do rozważenia przyjęcia ich w skład związku, z tych czterech, które wyszły, są dwie. Czyli takie, które wyszły, chcą wrócić. Ale są też takie, które nigdy nie rozważały, nawet odległe od nas, przystąpienia do związku, ponieważ mają kłopoty. Dla władz gminy to jest przede wszystkim jeden luksus, że w ogóle nie mają zmartwienia ze śmieciami. Nawet jeżeli mieszkaniec z czegoś jest niezadowolony, to się go zawsze odsyła do czystego regionu. Ale to jest również i taki plus, że w skali można to robić taniej. I z tego powodu u nas te opłaty są naprawdę, jeszcze raz podkreślam, przedmiotem zazdrości.
Pomimo niewystarczającej segregacji, bo to jest problem, na który bardzo często związek zwraca uwagę, jak na razie chyba takiego skutecznego narzędzia, aby skłonić mieszkańców, szczególnie tych mieszkańców spółdzielni mieszkaniowych albo wspólnot do tego, żeby rzeczywiście uczciwie segregowali swoje śmieci, nie ma, bo chyba nie zamierzacie wprowadzać czegoś takiego, co ostatnio jakaś gmina w Polsce zrobiła, czyli wyrzucanie śmieci w określonych godzinach dnia, tygodnia i jest pan w wiacie śmietnikowej, który sprawdza dokładnie, co mieszkańcy oddają jemu do kubłów.
Ja myślę, że w żadnym przypadku, także w gospodarce odpadami, nie można dać się zwariować. Wszystko powinno być rozsądne. To my służymy mieszkańcom i dyktowanie, o której godzinie pan Kowalski ma wynieść śmieci, uważam, jest naruszeniem jego wolności osobistej. I na pewno na takie rozwiązania nie pójdziemy. Ja po powrocie, bo powiem, byłam tą osobą, która zainicjowała powstanie związku jeszcze w trudnych czasach, kiedy własność odpadów nie była gminy, tylko obywatela. I ja mieszkam na takim odcinku ulicy, gdzie są trzy domy i do każdego domu przyjeżdżała inna firma wywozowa. Wtedy. I wtedy powstał związek. Bardzo ryzykownie, podobnie jak i KK24.
Wszystko, co się zaczyna, tak, jest obarczone pewnym ryzykiem.
Ale się udało, przetrwaliśmy. Nie jesteśmy jedynym związkiem, bo w Polsce jest ponad 100 związków, ale ja nie spotkałam żadnego związku z tym, z którymi miałam kontakt, który ma wszystko. Bo albo ma tylko przedsiębiorstwo przewozowe, bo to jest dosyć łatwe, albo ma udział w instalacji. A mając udział, tak jak na przykład Opole ma udział, można mieć z tym problemy. Nie ma się tu pewnego władztwa nad tym, co się dzieje na instalacji, nie ma się władztwa, od kogo się przyjmuje tam odpady, Jakie inwestycje się podejmuje, w jakim kierunku. Także takiego związku jak nasz nie spotkałam, co nie znaczy, że takiego nie ma. No może wszystkich 100 nie znam, ale wiele oglądałam i podglądałam. I my mamy od 10 lat podpisaną umowę z Związkiem Select w Czempiniu. Oni byli u nas, my byliśmy u nich i się wymieniamy doświadczeniami, bo no, to w tej samej materii się obracamy i tak my ich o pewnych rzeczach uprzedzamy i oni pewnych błędów nie popełniają i wzajemnie oni nam o swoich doświadczeniach też się dzielą tą wiedzą. Co do segregacji i jakości tej segregacji, rzeczywiście ma Pan rację, Panie redaktorze, że tam, gdzie jest to takie identyfikowalne, czyli w zabudowie jednorodzinnej, jakość segregowanych odpadów jest dużo lepsza. I to niezależnie od tego, gdzie to jest, czy to na wsi, czy w Kędzierzynie, czy w Zdzieszowicach, jest lepsza w jednorodzinnej zabudowie. I ja wcale nie uważam, że dlatego, że są bardziej świadomi ci ludzie, tylko że bardziej to widać. Natomiast no ja nie chciałabym się dać sprowadzić na grunt tak zwanej zbiorowej odpowiedzialności w tej rozmowie, ponieważ stroną dla nas jest spółdzielnia mieszkaniowa i ja tu w ogóle nie mówię o żadnej zbiorowej odpowiedzialności, to jest problem wewnętrzny spółdzielni. Dla nas stroną jest spółdzielnia. Rzeczywiście rozpętała się w Polsce dyskusja o niesprawiedliwości pojęcia zbiorowa odpowiedzialność. My mamy osobę, firmę, która składa deklarację i w przypadku zabudowy spółdzielczej jest to robotnicza spółdzielnia mieszkaniowa albo spółdzielnia mieszkaniowa w Zdzieszowicach, bo mamy dwie spółdzielnie na terenie związku. I to zarząd czy ta instytucja musi sobie tak wewnętrznie procedury ustawić, żeby tę odpowiedzialność ponosić jak najrzadziej. My nie szalejemy, chcemy ludzi przyzwyczaić i mimo iż w pewnym momencie miasto było zasypane wielkimi gabarytami i musieliśmy już podjąć jakieś radykalne kroki, wspólnie z miastem, które dysponuje takimi narzędziami przymusu pod postacią Straży Miejskiej, dokonujemy przeglądów i muszę powiedzieć, że myśmy to pokazywali na jakiejś sesji czy komisji. Dziś jest odebrane są wielkie gabaryty, a jutro już stoją następne. A raz w miesiącu to robimy. I przez ten miesiąc to stoi i nam zanieczyszcza miasto.
No i kłuje w oczy przede wszystkim też mieszkańców, bo to widać po prostu, jak ktoś wyniósł całe swoje mieszkanie i postawił przy wiacie śmietnikowej, nie zważając zupełnie na harmonogram, tak?
No oczywiście. I nie zrobił tego wczoraj, kiedy my to wywozimy, tylko zrobił to jutro i będzie to stało cały miesiąc.
I próbujemy, ja muszę powiedzieć, że nasza współpraca ze spółdzielnią mieszkaniową jest naprawdę bardzo dobra. Staramy się nie zachowywać się jakoś restrykcyjnie. Bardziej chcemy, żebyśmy poukładali to tak, żeby się dało w tym mieście żyć z radością. I spółdzielnia buduje jakieś takie przejściowe wiaty, w których to gromadzi, meleksami gdzieś to zwozi, po to, żeby też mieć ładnie. Jeżeli nawet przychodzi Straż Miejska, zwraca uwagę, to to jest raczej pouczenie, wyznaczenie jakiegoś terminu. Mamy też takich mieszkańców, którzy z nami w tym względzie współpracują. I ja im za to jestem bardzo wdzięczna, że zwracają nam uwagę, że gdzieś tam zalegają jakieś śmieci, bo no, nas jest niewielu, jest nas 20 parę osób na 103 tysiące podatników, to tak, to znaczy nawet nie, no tak, mieszkańców plus jeszcze 2300 firm.
Mieszkańców gmin zrzeszonych w związku. Mhm.
Także to jest taka ogromna, ogromna przestrzeń, której my nie jesteśmy w stanie na bieżąco codziennie lustrować. Więc współpraca mieszkańców jest bezcenna i za to bardzo im dziękuję. I ja sobie pozwolę pochwalić panią Ewę Lycybil, która naprawdę daje przykład takiej obywatelskości, takiej obywatelskiej postawy. Ona jeździ, robi zdjęcia w miejscach, gdzie są wystawiane gabaryty, wrzuca to do sieci i w ten sposób powoduje, że ktoś sobie może coś nabyć, a my mamy o tyle mniej odpadów do zagospodarowania. Gdyby takich mieszkańców było więcej.
Śmieciowych sygnalistów.
Tak, taki sygnalista naprawdę w najbardziej pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Coś takiego.
I no ja na pewno, jak tylko chwilę czasu znajdę, spróbuję do niej dotrzeć, żeby jej osobiście za to podziękować, bo to jest naprawdę bardzo taka dojrzała postawa.
Pani Przewodnicząca, jeszcze temat na czasie. W naszych domach ta atmosfera świąteczna powoli odchodzi. Coraz więcej osób decyduje się na żywe choinki. One już się sypią. Pora się z nimi pożegnać. Co zrobić z taką choinką, jeżeli mamy ją w domu? One są zarówno cięte drzewa, jak i te drzewa w donicach. Jeżeli chcemy się jej pozbyć, co należy zrobić, żeby zrobić to legalnie?
Najpierw powiem, że czego nie należy robić. Nie należy tego wystawiać przy altanie. My takie całe choinki, oczywiście z wielkim nie, gdyby instalacja nie była nasza, to by w ogóle nie przyjmowała tych choinek. I to jest jeden z przykładów, że dobrze mieć własną instalację, bo można panu prezesowi perswadować, że ma je przyjmować.
Robimy takie akcje w zależności od potrzeby, nie tylko w okresie Świąt Bożego Narodzenia, bo przypomnę, że mieliśmy akcję liść, kiedy jesienią spadało mnóstwo liści i no jakby te pojemniki na bio tego nie mieściły.
Mhm. Mhm. Czyli sezonowa akcja bio, tak?
Takie sezonowe akcje prowadzimy. Jeżeli chodzi o choinki, w związku z tym, że dzięki również i waszemu portalowi,
Dopiero co zamieściliśmy taką informację właśnie po sygnałach od czytelników, którzy zastanawiają się.
ale ja o czym innym chcę powiedzieć.
Mhm. To proszę.
Był taki moment późnym latem, kiedy rozpętała się dyskusja wśród mieszkańców, że trudno jest pozbyć się wielkich gabarytów, bo no mamy w regulaminie w dalszym ciągu, że tak zwany MPSZOK, czyli mobilny punkt odbioru odpadów komunalnych, działa 2 razy w roku. I wtedy w wyniku tych właśnie sygnałów, ja uważam, że trzeba być cały czas w kontakcie z mieszkańcami, bo w końcu to my pracujemy po to, żeby oni nie zauważali, że jest jakiś problem odpadowy.
Mhm.
Uruchomiliśmy w Kędzierzynie i w Zdzieszowicach 2 razy w miesiącu dodatkowo MPSZOK, czyli już teraz nie pamiętam, czy w Kędzierzynie pierwsza i trzecia, no to druga i czwarta, druga i czwarta.
Druga i ostatnia chyba. Druga i trzecia. Zresztą ja też nie będę wprowadzał w błąd, bo też nie jestem pewien.
No bo to jest na stronie napisane, dla jednej miejscowości jest pierwsza i trzecia, dla drugiej druga i czwarta.
Mhm. Tak.
Wobec czego co 2 tygodnie jest czynny PSZOK. W godzinach tam od 9 chyba do 13, jak dobrze pamiętam.
Tutaj też doprecyzujemy punkt selektywnej zbiórki odpadów, tak?
Na Grunwaldzkiej w Kędzierzynie, tak.
Komunalnej. Mhm.
A oprócz tego codziennie do 20 na Naftowej. Czyli jeżeli ktoś akurat ma czas dzisiaj rozebrać choinkę i chce się jej natychmiast pozbyć, a jeszcze nie wybiła 20, to może wsiąść i zawieźć ją na Naftową, czyli na nasze wysypisko.
Nie do wiaty, tylko właśnie do punktu zbiórki selektywnej lub na składowisko przy Naftowej.
Codziennie. Znaczy obydwa te punkty i na Naftowej, i na Grunwaldzkiej mają u nas status tak zwanego mobilnego PSZOK-a.
Mhm.
Będziemy mieli PSZOK-i już takie stacjonarne, z pełnym wyposażeniem, z obsługą codzienną. Natomiast dopóki ich nie mamy, a chcemy je zbudować ze środków zewnętrznych, pomocowych, to uruchomiliśmy dodatkowo. Oczywiście to nas kosztuje, bo musimy zapłacić obsługę tego PSZOK-a i tam należy te choinki wozić. Jeżeli ktoś nie chce, to tylko dla Kędzierzyna i dla Zdzieszowic. Jeżeli chodzi o gminy wiejskie, to w związku z tym, że wprowadziliśmy, jak pamiętacie, selektywną zbiórkę popiołu, to ja mam dzisiaj wyobrażenie, jak ogromnym problemem są kopciuchy, bo udało nam się przekonać mieszkańców, że w związku z tym, że kopciuchy to To nie mogą obciążać kosztami dodatkowymi tych, którzy zainwestowali i wymienili na ekologiczne piece, więc osoby, które palą stałym paliwem, powinny sobie same kupić pojemniki. I w związku z tym ja dzisiaj mogę powiedzieć, ile tych kopciuchów na naszym terenie jest, bo wydaliśmy 18 tysięcy nalepek na pojemniki, czyli 18 tysięcy na terenie naszego związku pojemników obsługujemy popiołem. Czyli jeżeli ci ludzie palą w piecach, to mogą tam i spalić choinki. Albo je pokawałkować, czyli pociąć i do bio wrzucić.
Do pojemnika bio.
Czyli są takie trzy możliwości.
Trzy możliwości zgodne z regulacjami czystego regionu, natomiast ta najprostsza, która najczęściej ludziom przychodzi na myśl, a więc wystawienie drzewka po prostu przy wiacie śmietnikowej, to jest niedobre.
Jest niedopuszczalne. Niedobre. I będziemy tutaj to, o czym powiedziałam, że współpracujemy ze Strażą Miejską, spotykamy się co miesiąc, czy nawet co 2 tygodnie z władzami miasta, to znaczy ze Strażą Miejską, z panem prezydentem Maruszczakiem, bo z nim taką współpracę zawiązaliśmy i próbujemy nie niszczyć tego efektu, jaki jest z budżetu miasta poprzez nasadzenia, oświetlenia. Próbuje samorząd Kędzierzyna upiększyć miasto i my nie możemy pozwolić, żeby wielkie gabaryty zniweczyły ten efekt.
Obyśmy nigdy nie stali się drugim Neapolem, gdzie takie problemy są znane bardzo dobrze.
Nie no, mam nadzieję, że to nam w ogóle nie grozi. Mam nadzieję, że nam to nie grozi.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Tak szybko? A jeszcze chciałam jedno coś powiedzieć.
To się tylko wydaje, że szybko, na pewno już bardzo długo rozmawiamy.
Ja chciałam jeszcze jedno coś powiedzieć, jeżeli pan pozwoli.
Bardzo proszę.
Bo ja sobie przygotowałam pewne statystyki, żeby pokazać, jak my wyglądamy. My w Kędzierzynie w 2019 roku zebraliśmy 464 kg odpadów każdy z nas, z czego 184 segregowane.
Czyli pół tony na głowę prawie.
Pół tony na głowę wyprodukowaliśmy odpadów.
Można sobie to wyobrazić, to jest bardzo dużo.
Ale nie jest tak źle, ponieważ prawie 40% z tego to są segregowane. Ja oczywiście nie mówię, że wszystkie te segregowane, które u nas są jako segregowane, da się sprzedać, bo to jeszcze trzeba oczyścić, z jakichś zanieczyszczeń uwolnić. No ale jest to wcale nie tak mało. 40% tego, co zbieramy, zbieramy selektywnie.
Czyli tutaj gdzieś zaczynamy dochodzić do tych wskaźników unijnych, tak?
I tu a nie, to wskaźniki się liczy inaczej. Wskaźniki się liczy według tego, co się oddało do recyklera.
Okej.
Ale i tak ten poziom jest naprawdę, myślę, że optymistyczny i za to dziękuję mieszkańcom i Myślę, że nie trzeba, zakończę takim optymistycznym akcentem. Myślę, że nie trzeba będzie nigdy stosować, wobec tego, że tak rośnie świadomość, tych sankcyjnych opłat. Bo my naprawdę nie o to nam chodzi, żeby stosować sankcyjne opłaty, tylko żeby była właściwa segregacja.
I edukujmy nasze społeczeństwo właśnie w tym kierunku.
Dziękuję.
W takim razie dziękuję jeszcze raz bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem była Brygida Kolenda-Łabuś, przewodnicząca Związku Gmin Międzygminnego Czysty Region.
Dziękuję bardzo.